Te trzy błędy niszczą każdy biznes trenerski, a 98% trenerów jeszcze o tym nie wie. Pracowałem z ponad 150 trenerami personalnymi i online z całej Polski i przez te same trzy błędy nie tylko tracą pieniądze, ale przede wszystkim nie mają przewidywalności i zamiast radości z prowadzenia biznesu czują ciągły stres i brak kontroli. Nazywam się Kajetan Górlicki i przechodząc od razu do tematu, przedstawię Ci pierwszy błąd, który popełniają najczęściej moi klienci i popełniałem sam, kiedy byłem na początku swojej drogi z biznesem. Po pierwsze, brak spójnej strategii marketingowej. I pomijam tutaj już sytuację, w której nie masz żadnej strategii marketingowej, czyli przykładowo w tym momencie pozyskujesz klientów tylko i wyłącznie z poleceń lub twoi klienci to jakieś przypadkowe osoby, które są u Ciebie, bo zagadały do Ciebie na siłowni. Ale już zakładając, że masz jakąś strategię marketingową, to największym problemem jest to, że nie jest ona spójna. Przykładowo, jeżeli w tym momencie publikujesz losowe posty, losowe rolki na Instagramie i liczysz na to, że to przyciągnie Twoich idealnych klientów, to niestety to nie ma prawa zadziałać. I sam popełniałem ten błąd w ciągu ostatnich kilku lat, kiedy prowadziłem swój biznes online. Poświęcałem serio setki godzin na to, żeby wyskryptować swoje rolki, żeby w ogóle stworzyć ten content, żeby pisać coś na tym profilu. Poświęcałem miesiące czasu, żeby to zrobić, a efekt bardzo często był taki, że moje rolki czy moje posty docierały tylko do znajomych albo właśnie dostawałem jakieś losowe komentarze od osób, które nawet nie były z mojej docelowej grupy. Twoje treści, twój profil i twoja komunikacja to jest jedna z największych broni, jaką masz. Przy odpowiednim zarządzaniu jesteś w stanie wręcz sprzątnąć sprzed nosa klientów swojej konkurencji, nawet konkurencji z większą ilością followersów, z większymi zasięgami, z lepszą formą <laughs> czy z lepszym doświadczeniem od ciebie. Pamiętaj, jeżeli w tym momencie masz chaos na swoim profilu, chaos w swoich treściach, chaos w swojej komunikacji, to w tych czasach, przy tej konkurencji bardzo ciężko będzie Ci zwrócić swoją uwagę. Jak to naprawić? Po pierwsze, scharakteryzuj dokładnie, do kogo mówisz. Pomyśl, kim jest, jakie ma frustracje, jakie ma potrzeby, jakie ma wyzwania, jakim językiem mówi, co go frustruje, czego nie lubi w innych trenerach. Generalnie im lepiej będziesz w stanie scharakteryzować swojego idealnego klienta, tym lepiej będziesz w stanie później komunikować swoje treści. Po drugie, zaplanuj cel i format swoich treści. Na sam początek najlepiej byłoby trzymać się takiej proporcji, że 60 do 80% Twoich treści to będą treści, które budują autorytet. Mogą to być treści związane z edukacją, inspirowaniem, motywowaniem swoich idealnych odbiorców. 20-30% Twojego kontentu niech to będzie content, który buduje silną relację ze swoją społecznością. Generalnie może być to Twoja historia, Twoje przemyślenia, Twoje doświadczenia. Możesz też dzielić się jakąś niepopularną opinią na jakiś temat. I 10-20% Twojego kontentu niech to będzie content, który w pewnym stopniu pośrednio sprzedaje Twoją ofertę lub promuje Twoją ofertę lub zwiększa świadomość Twojej społeczności odnośnie tego, co oferujesz. I po trzecie, jeżeli masz już ustalony cel i format treści, które będziesz tworzył, To staraj się utrzymywać konsekwencje w tym, co robisz i nie daj sobie wmówić, że musisz robić to 3 razy dziennie, czy jeżeli raz opuścisz w ogóle publikowanie postów, to zawali się cały świat, bo to jest nieprawda. Pamiętaj, żeby zawsze stawiać jakość ponad ilością, jeżeli chodzi o swoje treści, a o ruch można zawsze zadbać innymi metodami, nad którymi nie będę się tutaj pochylał i opowiem Ci o nich w innych materiałach. Drugi popularny błąd to słabo skalowalne oferty. Smutna prawda jest taka, że większość trenerów uzależnia aktualnie swój biznes i swoje życie od ilości godzin przepracowanych na siłowni lub od ilości godzin, które przesiedzą przy biurku pracując online. Będąc trenerem personalnym, przerobisz 15-20 klientów i spędzisz dosłownie całe dnie na siłowni, nie mając czasu na własny trening, a będąc trenerem online przerobisz tych klientów więcej, ale przez to, że będzie ich dużo, to i tak będzie wymuszało to na tobie godziny dziennie spędzone w telefonie czy w laptopie. I przyczyną, dlaczego tak się dzieje, jest to, że trenerzy ograniczają swój rozwój przez to, jakie mają oferty. Pakiet treningów personalnych, pojedyncze treningi personalne, prowadzenie online, plany treningowe, dieta i tak dalej. Większość ofert skupia się na pomaganiu komuś 1 na 1, a jeżeli pomagasz komuś 1 na 1, no to poświęcasz 100% swojej uwagi tej jednej osobie w tym czasie. A to oznacza, że jeżeli naprawdę chcesz zarabiać więcej, no to musisz pracować więcej i musisz mieć więcej tych klientów. Oczywiście możesz podnosić ceny, ale nie oszukujmy się, że istnieją lepsze i szybsze sposoby na to, żeby zarabiać więcej pieniędzy w krótszym czasie, a plany treningowe to oferty, które zapewniają Ci dodatkowy zastrzyk finansowy, ale opieranie swojego biznesu na nich nie jest najlepszym rozwiązaniem. To, że nie jest to skalowalna oferta, wymusza ona na Tobie ciągłe poszukiwanie nowych klientów. Co w takim razie możesz zrobić? Po pierwsze, długoterminowe oferty grupowe. Jeżeli zaimplementujesz ofertę grupową lub elementy oferty grupowej do swojej aktualnej oferty, jesteś w stanie w ciągu jednej godziny czy 2 godzin, zamiast pomóc jednemu czy dwóm klientom, pomóc 10, 15 czy 20 klientom, dostarczając im świetne rezultaty i oszczędzając przy tym czas. Druga opcja to oferty hybrydowe. Nie każdy klient indywidualny musi ćwiczyć z Tobą 2 czy 3 razy w tygodniu. Może przecież osiągnąć podobne rezultaty, wykonując tą samą ilość treningów, ale przy ograniczonym dostępie do Ciebie. Czyli możesz zaoferować mu na przykład jeden trening wspólny i jeden trening, który wykonuje samodzielnie, w jakimś stopniu z Twoim wsparciem. I trzecia opcja to oferty subskrypcyjne czy membershipy. I tutaj ilość możliwości, które możesz zrobić, jest niezliczona. Jeżeli jesteś w stanie dostarczać swoim klientom powtarzalną wartość co miesiąc czy co tydzień, to w bardzo łatwy sposób jesteś w stanie stworzyć dodatkową, skalowalną ofertę w swoim biznesie. Jeżeli już stworzysz spójny harmonogram ofert, które będą prowadzić klienta do jakiejś konkretnej transformacji, przykładowo będziesz pomagał swoim klientom zrzucać 10-15 kilo, zadbaj o to, aby Mówić o tym, jak unikatowa jest Twoja droga do osiągnięcia tych rezultatów. Czyli nie musisz wymyślać koła na nowo. Możesz pomagać innym robić to, w czym pomagają im inni trenerzy. Ale sposób, w jaki to robisz, może być całkowicie inny, odmienny, unikatowy. I o tym powinieneś mówić w swoich treściach. I trzecie, brak unikatowości. Jeżeli w tym momencie Twoja oferta totalnie niczym nie wyróżnia się od innych trenerów, jeżeli wyceniasz swoje usługi patrząc tylko na cenę konkurencji, jeżeli oferujesz te same rozwiązania, te same pakiety, masz tą samą komunikację, stajesz się po prostu jednym z wielu. Prawda jest taka, że ludzie nie potrzebują kolejnego trenera, który szuka 5 kobiet, którym pomoże zmienić sylwetkę w 90 dni. Ludzie nie potrzebują trenera, który chowa się za szablonowymi reklamami i rzuca na lewo i prawo coachingowe rzeczy w stylu poprawię twoje samopoczucie, wniosę twoją samoocenę na wyższy poziom i tak dalej. Ludzie potrzebują ciebie. Potrzebują człowieka, który doskonale rozumie, z czym się aktualnie mierzą i przez co przechodzą. Potrzebują kogoś, kto ma swoją historię, ma swoje przemyślenia, ma swoje opinie i ma swoją unikatową drogę, unikatową filozofię, która prowadzi do osiągnięcia wymarzonych przez nich rezultatów. Ludzie nie kupują już teraz tylko tego, co mówisz w reklamach, czy masz profesjonalne zdjęcia, czy nie masz profesjonalnych zdjęć, ile masz certyfikatów i jakie masz doświadczenie. Żyjemy w czasach, gdzie ChatGPT może im realnie rozpisać plan treningowy, dietetyczny i całą drogę do sukcesu. Więc jeżeli chcesz mieć więcej lojalnych, długoterminowych klientów, to pomóż im najpierw kupić ciebie. Jeżeli w ich głowach staniesz się numerem jeden, twoje ceny, ceny konkurencji, twoje certyfikaty, lata doświadczenia, to wszystko przestaje mieć znaczenie. Jesteśmy w czasach, gdzie każdy goni zasięgi, każdy chce mieć więcej followersów, każdy odtwarza trendy na TikToku, kopiuje strategię 1 do 1, każdy walczy o atencję każdego. Odwróć to. Przestań walczyć o atencję każdego, zacznij walczyć o uwagę tych ludzi, których uwagę chcesz pozyskać, czyli właśnie twoich idealnych klientów. Nie musisz głośniej krzyczeć, żeby zwracać na siebie uwagę wszystkich. Wystarczy, że zaczniesz szeptać do ucha właściwym osobom. To na dzisiaj wszystko. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to nie zapomnij o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować, żeby nie ominąć kolejnych bangerów na temat tego, jak budować minimalistyczny, przewidywalny biznes, który regularnie generuje między 10 a 15 plus tysięcy złotych miesięcznie. A jeżeli chcesz zobaczyć moje oferty i to, w jaki sposób pomagam swoim klientom, znajdziesz wszystko w opisie. Miłego dzionka, pozdro!